Cześć wszystkim, z tej strony Drakei i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to ten, ten filmik widzicie po zakończeniu serii Final Fantasy pięć, tak? W końcu się przebiliśmy, w końcu koniec retro finali, przed nami Final Fantasy trzynaście, które już uważam za coś innego, za, wiecie, mój własny wymysł, a nie za mega serię starych finali. Ale tak, zgodnie z obietnicą, z tym co mówiłem, wracamy do serii na życzenie. Tak, rzecz jest wskrzeszona, rzecz rusza od nowa i rusza z nowymi zasadami. Tak więc posłuchajcie uważnie, jakby i będzie prościej, bo ostatnio strasznie to wszystko przekomplikowałem, ponieważ teraz basically jedyną, jedynym ostatecznym wymaganiem, jedynym prawidłowym wymaganiem co do tego, co może być serią na życzenie. Dobra, może zacznijmy sobie od początku. Serie na życzenie są dostępne dla patronów, którzy, którzy są na progu sto złotych lub dwieście. To są jedyne dostępne progi. Ta seria jest dostępna tylko dla tych progów. I to jest coś, czego taki patron może sobie zażyczyć zamiast wydawać trzy głosy na, na ankietę, może zadecydować, ja bym chciał serię na życzenie. I te serie na życzenie były na pauzie, ponieważ przyjąłem e, trochę lekkomyślnie e, cały właśnie ten maraton finalowy od jeden do pięciu. Nie żałuję, ale momentami było ciężko, momentami było ciężko, ale nie żałuję. E, więc tak, teraz się z tego już wydostałem i możemy wrócić do serii na życzenie z nowymi zasadami. I teraz wcześniej było tych zasad X i było, i niektóre były trochę bardzo konkretne. Teraz już tak nie będzie. Teraz jedyną zasadą, której się trzymamy, to gra, którą chcecie jako serię na życzenie, musi być dostępna na P S trzy, P S cztery albo P S pięć. To jest jedyne wymaganie. I teraz drugą sprawą, to nie jest, to, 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 to też jest wymaganie, ale od tego polecam zacząć zawsze. Nim podejmiecie jakiekolwiek kroki, nim zostaniecie patronem, nim wymyślicie sobie swój mistrzowski plan działania, jak to zmusicie mnie do grania w trylogię Dark Souls na P S trzy, napiszcie do mnie na privie, na Discordzie. Albo jak już jesteście patronem i planujecie zwiększyć próg, możecie napisać do mnie przez patrona, ponieważ tam też jest opcja wiadomości prywatnej. Na wiadomości w komentarzach nie będę reagował, bo niekoniecznie ustalanie przyszłych serii to jest coś, co chcę robić w miejscu, gdzie każdy może to zobaczyć i każdy może się wtrącić swoimi trzema groszami do prywatnej dyskusji. Nie, to jest tylko wiadomość prywatna na Discordzie albo na Patronie i tam możemy sobie dyskutować, czy coś jest, czy jestem czymś zainteresowany, ponieważ nie będę zainteresowany wszystkim. E, tutaj kwestia, e, usuwam totalnie kwestię ceny Ceny gry to jest kind of nieistotne. Raczej nie, starajcie się nie uderzać w gry, które jeszcze nie wyszły, albo które są tydzień po premierze, czy coś takiego, ponieważ też, wiecie, też chcę na tym wyjść na plus, powiedzmy, nie? Tak więc y, dlatego raczej nie będę się rzucał na najnowsze gry. Nie mówię hardego nie, bo może wychodzi gra, którą i tak planuję nagrać i może akurat w to traficie i wiecie, może się zdarzyć, ale szansa na to jest bardzo nikła. Tak więc e, w tym momencie cena gry de facto nie gra roli. Po prostu napiszcie, zapytajcie i obgadamy to. I nim cokolwiek, wiecie, w, klikniecie wesprzyj, nadacie mi jakiekolwiek pieniądze, najpierw obgadajmy to i najpierw dostańcie jakby jasne, pewne, tak zgadzam się, możemy tak zrobić. Bez tego, no to wasze pieniądze, więc jakby ja mam prawo powiedzieć nie, więc nie ma tej opcji, że najpierw zostaniecie patronem, a potem do mnie napiszecie i będziecie chcieli mi jakąś, nie wiem, dźwignię emocjonalną założyć, bo to wasz problem, że zrobiliście coś nielogicznego. Tak więc yy, tak, najpierw piszemy i dyskutujemy po prostu, czy, czy to będzie dana gra. Też generalnie jako, nie wiem, mam prawo powiedzieć nie zawsze, bo też to nie tak, że okej, jakby wiecie, robię to dla was, ponieważ dzięki wam ten kanał istnieje, dzięki wam mogę robić to, co robię, ale to też nie tak, że chcę totalnie pozbawić ten kanał mojej woli i totalnie oddać ster w wasze ręce, gdzie będziecie mogli mi narzucić wszystko. Więc jeśli powiem, nie, sorry, nie interesuje mnie to, albo wiesz co, to jest gra, gdzie najpierw wolę ją ograć samemu, a potem dopiero a potem dopiero uczynić z niej serię na kanał, no to uszanujcie to. Jakby jeśli to będzie ta druga opcja, gdzie najpierw będę chciał coś ograć samemu, a potem podjąć decyzję, odezwę się do was. Lubię pieniądze, więc jeśli ktoś zaoferuje mi pieniądze za nagranie serii i ja po pewnym czasie stwierdzę, że to dobry pomysł, odezwę się do was. Definitywnie, tak więc spokojnie, nie ma tutaj, nie musicie się o to martwić. Tak więc to jest jedyny aspekt. Generalnie co się będzie działo potem, mianowicie jak będzie działać reszta systemu po zaproszeniem o serię, ponieważ, tak jak mówię, jedynym de fa- jedynymi de facto wymaganiami, że gra musi być na P S trzy, cztery, pięć i musicie najpierw skontaktować się ze mną. Reszta jest, no, wszystko jasne. No i musicie być patronem za setkę albo dwusetkę, albo jakikolwiek wyższy próg podam w przyszłości, bo niekiedy pojawia się spontaniczna myśl, by dodać coś wyższego i jest stonks, prawda? E, tak więc musicie być pa- patronem za minimum setkę i teraz co się dzieje potem? Totalnie usuwam cooldown.
Jako że właśnie nagrałem pięć de facto serii na życzenie z finali od jeden do pięciu z rzędu, nic nie jest mi straszne w tym momencie, nic nie jest mi kuźwa straszne. Nie będę się już godził na całe, na całe jakby wiecie, rządki gier, na to się już nigdy nie zgodzę, bo to, ponieważ to, to była zła zagrywka z mojej strony definitywnie. Powinienem był dzielić te finale. W każdym razie tak, nie godzę się na całe rządki gier. To na tym, na tym ten, ten wątek zakończmy. Ale tak, co się będzie działo potem, ponieważ cooldown totalnie znika, więc możemy sobie lecieć jedną patrońską serię za drugą. Nie mam z tym żadnego problemu. I te serie będą po prostu... Działać to będzie tak, że przede wszystkim nie będę ogłaszał każdej serii osobnym filmikiem, ponieważ to nie jestem dobry w szybkim przekazywaniu informacji. Zamiast tego będę dał info na społecznościach, ponieważ już i tak często, ostatnio częściej z nich korzystam i widzę, że moje posty na społeczności mają kliki porównywalne z moimi odcinkami, czyli do wszystkich zainteresowanych one docierają. I to właśnie tam będziemy informować o tym, jaka seria na życzenie została wybrana. I generalnie to jest, to będzie dla was znak. Jeśli tam jest napisane, załóżmy, użytkownik X wybrał na serię e, na życzenie serię z, załóżmy, Ratcheta i Clanka. Właśnie to teraz instaluję z tyłu, dlatego o tym akurat powiedziałem. Z- załóżmy Ratcheta i Clanka. To póki ten komentarz tam wisi, nie piszcie do mnie o kolejną serię na życzenie, ponieważ to znaczy, że ona już jest wybrana, bo nie bawię się w kolejki, nie, nie kolejkujemy sobie tych serii. Możemy to omówić wcześniej, ale nic wam nie przyklepię. Nie powiem wam definitywnego tak, bo teraz jesteśmy w serii na życzenie kogoś innego i teraz ta seria ma dla mnie znaczenie. Więc póki ten komentarz tam wisi, nie, nic więcej nie potwierdzam. W momencie, kiedy ten komentarz stamtąd zniknie, to znaczy, że ja rozpocząłem nagrania, to znaczy, że w tym momencie możemy rozmawiać o kolejnej serii na życzenie. I to ten komentarz będzie dla was wyznacznikiem, kiedy możecie prosić o kolejne, a kiedy slot jest wolny. Także generalnie, żeby nie, żebym nie powtarzał tego wszystkiego, co mówię teraz za każdym razem, kiedy do was mówię, myślę, że zrobię sobie takie pisemne tyle dyry zasad, jak to wszystko działa i za każdym razem, kiedy będę wrzucał na społeczności komentarz, post o tym, co będzie kolejną serią na życzenie, to będzie okej, kolejna seria na życzenie, bla bla bla, użytkownik bla bla bla. Przypominam zasady i tutaj będę miał po prostu tą wklejoną wiadomość za każdym razem, żeby wszystko było czytelne i żeby coraz więcej osób zwracało po prostu na to uwagę. Yy, I, i to chyba mniej więcej tyle. To mam wrażenie ułatwia. Yy, tak mi się wydaje. Czyli generalnie tak. Gry P S trzy, cztery, pięć. Wcześniejsza rozmowa ze mną, zanim podejmiecie jakąkolwiek finansową decyzję dotyczącą mojego kanału.
E, I to, czy slot, to, czy można gadać na temat serii, czy nie, decyduje o tym obecność wiadomości na społecznościach. W momencie, kiedy ta wiadomość zniknie, bo ja przeważnie usuwam nieaktywne posty, przeważnie, więc w momencie, kiedy post zniknie, no to możecie prosić ponownie i będziemy rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Generalnie też nie mam tutaj zasady, ponieważ podczas Mega Series Finali ludzie pisali do mnie, o hej, czy nagrasz X, czy nagrasz Y, chciałem serię na życzenie tą, tamtą, sramtą i tak dalej. Było tego trochę generalnie. Teraz pewnie pytacie, ok, a co jeśli do mnie napisze parę osób naraz, na którą serię się zdecyduje? Szczerze powiedziawszy, nie ma żadnego wyznacznika. Jeśli ktoś dobrze mi coś zareklamuje, jeśli ktoś będzie pierwszy, jeśli ktoś po prostu, o, stwierdza, o, tego użytkownika lubię i zaproponował fajną gierkę, pójdę mu na rękę, to już, tak? Więc jeśli napisze do mnie pięć osób naraz, to bardzo możliwe, że zagadam do pierwszej lepszej i to jej grę wybiorę. Niestety nie ma na to lepszej metody. Generalnie jakby chyba jedyne, więc dosłownie, w momencie, kiedy widzicie ten filmik, może dooglądacie go do końca i już będziecie mieli post na społecznościach. Hej, gra wybrana, nie piszcie już do mnie. M- możliwe, bo kto wie. Wiem, że ludzie czekali na to, żeby slot na serię na życzenie się zwolnił. Zwolnił się, więc kto wie, co się teraz stanie. E, ogólnie też e, nie mam nic przeciwko, żeby za każdym razem ta sama osoba, e, pa, ten sam patron za setkę wracał i prosił o kolejne gry, jeśli jego gry będą mi odpowiadać, e, ale też jeśli załóżmy, nie wiem, ta sama osoba zażyczy sobie jedną, drugą, trzecią, czwartą grę z rzędu i nagle pojawi się inna osoba, prawdopodobnie najpierw spriorytetyzuje tą inną osobę, żeby nie było, że wiecie, jestem kanałem na życzenie jedn- jednej konkretnej osoby. Więc myślę, że to tak. Ale to już jest coś, co ja tylko będę w tym pływał, do was to niezbyt będzie docierać. W dalszym ciągu to nie tak, że dam sobie wmusić jakieś gry, więc to nie tak, że skończycie z contentem, którego nie lubicie, bo widzę, wokół których gier bardziej się zbieracie, które gry lubicie bardziej komentować i tak dalej. Oczywiście też jeśli załóżmy na liście przyszłych serii coś jest, tych, które widzieliście, czy to tam na Discordzie, czy w poprzed- na poprzednim filmiku, czy cokolwiek, e, możecie też wybrać serię na życzenie z tego, możecie zagwarantować jej wygraną, możecie po prostu po- powiedzieć, chcę, żeby ta seria wygrała.
I no, to też jest seria na życzenie. Ja nie mam z tym żadnego problemu. Niekoniecznie z aktualnej listy, bo to by zaniechało wszystkie serie, które, na które głosowali inni, więc tego nie robimy, ale jeśli na przykład, z, nie pamiętam co było na poprzedniej, co przegrało z Infamousem basically, nie pamiętam, ale jeśli na przykład stwierdzilibyście, że chcecie coś z tamtej serii, z poprzedniego runu ankiety, no to możecie to wybrać i to też może być seria na życzenie, to nie jest w żaden sposób skreślone, jakby gra to gra, tym bardziej, że większość gier z ankiety, z ankiet mam już kupione. A nie, to ja Jacka instalowałem, a nie Ratcheta, to o czym ja myślałem. Eee, tak więc, e, tak, to, to, to też jest opcja, więc e, basically wszystko, co teraz powiedziałem, i tak sprowadza się do tego, co, od czego zacząłem, czyli do kontaktu ze mną. Najpierw rozmawiamy, najpierw uzgadniamy, najpierw dogadujemy i dopiero kiedy dostaniecie ode mnie okejkę, no to możecie, może, w sensie możecie, możecie zostać patronem za setkę zawsze, ale wiecie, w momencie, kiedy dostaniecie ode mnie okejkę, seria na życzenie jest dopiero zatwierdzona. Wcześniej nie potwierdzam nic i nie dam na sobie nic wymusić, tak? Więc tak, oficjalnie serie na życzenie wracają. Jak tylko zobaczycie, że ten filmik sobie wisi u mnie na kanale, to możecie już odświeżać społeczność, bo zakładam, że gadam w tym momencie od piętnastu minut. Szał był, w sensie, nie sposób tego przewidzieć dla mnie, ale podczas trwania serii z Final Fantasy szał na proszenie mnie o różne gry był tak duży, że nie zdziwię się, że jeśli w ciągu tych piętnastu minut już będziemy mieli pierwszą serię wybraną. Tak więc tak, to jest powrót serii na życzenie. Chyba powiedziałem o absolutnie wszystkim, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak więc oczywiście, jeśli macie jakiekolwiek jeszcze pytania, to piszcie w komentarzach. Schodzę do komentarzy, piszę sobie z wami i tak dalej, i tak dalej, więc tu bez problemu. Myślę, że wszystko wyłożyłem dwadzieścia razy, wręcz za dużo. Ale tak, tyle ode mnie. Przetrwaliśmy mega serię z Retro Finali. Jestem z nas dumny, jestem z siebie dumny, z was dumny. Było super. Było, definitywnie. I tak, więc trzymajcie się ciepło, sprawdzajcie społeczności i na razie.